Cześć, to znowu ja. Tym razem zajmiemy się w programie Illustrator kolorowaniem i obrazkami. Czytajmy polecenie. Po przejściu do następnej strony będziesz miał do wykonania zadanie polegające na zmianie grubości obrysowania i koloru płatka. Jeśli nie będziesz wiedział, jak to zrobić, podpowiem Ci. Powodzenia. Dajemy sobie następną. Mamy polecenie, prawda? Zaznaczamy sobie płateczek. Tutaj, proszę Państwa, sobie zwiększamy grubość na dwa piksele. Wchodzimy do kolorów próbek, szafirowy i zadanie skończone. Tak, to zadanie było łatwe, ale na pewno z tej serii jeszcze spotkacie się z podobnymi. Myślę, że jeżeli tutaj sobie coś, o, tutaj jest nawet wypełnienie, to, to, to jest równoznaczne z tymi próbkami. Tutaj szafirowy i tu też szafirowy. Mm. I, tak, wspaniale. Oczywiście ja tutaj planuję jeszcze po zapoznaniu z programami graficznymi przerobienie programów typowo biurowych. Jeśli chodzi o programy biurowe, to na rynku oczywiście popyt był na programy Word oraz Excel głównie, ale na inne też się spotkałam, że Access był gdzieś, PowerPoint i takie tam.